Rok w spotkaniu szóstej kolejki P K O Ekstraklasy przegrywamy z Piastem Gliwice na własnym boisku zero do trzech i niestety trzeba przyznać, że podobnie jak w spotkaniu z Legią w Warszawie jest to porażka zasłużona.
Da, mislim da smo imali neke svoje šanse.
Mieliśmy kilka okazji w pierwszej połowie, których nie wykorzystaliśmy i tak jak powiedziałeś, niestety zasłużenie przegrywamy.
Uh, nismo ih iskoristili i mislim da smo zasluženo izgubili.
Czego twoim zdaniem zabrakło najbardziej? W których elementach gry mogliśmy wyciągnąć z nich więcej, żeby, żeby uzyskać chociaż jeden punkt w tym spotkaniu?
Zabrakło nam koncentracji, szczególnie przy pierwszym stałym fragmencie i zimnej krwi pod bramką rywala.
Ja mislim da nam je falilo malo koncentracije u završnici i ako bi dali prvi gol, moglo bi biti skroz drugačije.
Gdybyśmy zdobyli jako pierwsi bramkę, moglibyśmy wyciągnąć z tego meczu więcej.
W kolejnym spotkaniu zmierzymy się na wyjeździe z Wisłą Kraków. Będzie to dobra okazja do tego, by zrewanżować się i w końcu wygrać, ale trzeba pamiętać też o tym, że ostatni raz w Krakowie wygraliśmy półtora roku temu.
Ništa, trebamo se dobro pripremiti kroz tjedan <clears throat> i popraviti ovo što nam fali, dati dat svoj maksimum na sljedećoj utakmici i nema veze što nismo, pobe- nismo pobijedili tako dugo tamo i idemo od početka na maksimum baš.
Czeka nas bardzo ciężki tydzień. Musimy zrobić wszystko na treningach i analizie, żeby poprawić naszą grę. Nie ma dla nas znaczenia, że nie wygraliśmy tam od półtora roku. Trzeba wyjść na boisko i dać z siebie sto procent. Musimy udowodnić sobie i kibicom, że możemy wygrać i przełamać złą passę.
I voljeli bi da svi bi voljeli ovdje da pobijedimo.